Robimy bardzo dużo różnego rodzaju warsztatów, ale zależało nam na tym, żeby zrobić takie warsztaty, które będą wspólnie i dla dzieci, i dla rodziców, żeby e, wzmacniać ich e, więzi i żeby też mogli doświadczyć, różn- tak, e, doświadczyć czegoś wspólnie, czegoś, co wykracza poza taką e, prozę codzienności. E, są to warsztaty wyjątkowe dlatego, że prowadzą je e, akurat te dzisiejsze, Kocham, lubię, szanuję, są poświęcone emocjom. Warsztaty prowadzi Justyna Śliwińska-Sroka, która jest psycholożką dziecięcą i psychoterapeutką, oraz Agata Łukaszewicz, która jest arteterapeutką. Warsztaty są również uzupełnione o elementy jogi dla dzieci. Jeszcze w maju i w czerwcu odbędą się kolejne edycje właśnie tych warsztatów. Jedne będą poświęcone wzmacnianiu więzi społecznych i umiejętności pracy w grupie, mówiąc bardziej po ludzku, a drugie będą poświęcone pracy nad poczuciem własnej wartości. Od razu też y, mogę powiedzieć, że ten cykl warsztatów jest częścią projektu, który realizujemy wspólnie z UNICEF-em, ale też najprawdopodobniej ten projekt będzie miał swoją kontynuację również jesienią.